Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony znowu Przemek Staroń w ramach cyklu EduKwarantanna. Jak wiecie, jestem nauczycielem i także psychologiem. Bardzo się cieszę, że widzę w ogóle takie mega pozytywne reakcje na ten pierwszy filmik. I powiem szczerze, że tym bardziej <laughs> właśnie cieszę się, że jestem doradcą Szymona Hołowni. Z tego względu, że niektórzy mówią, kurczę, to jest polityka. A ja mówię, <laughs> że prawdziwa polityka to jest ta, o której mówił Arystoteles. To jest troska o dobro wspólne. Ponieważ Szymon to rozumie. I ja to rozumiem i się bardzo jakby w tym zakresie zgadzamy. Cieszę się, że po prostu mogę służyć teraz, zwłaszcza w tym tak trudnym czasie. Kochani, dzisiaj znowu trzy części. <laughs> Pierwsza część, w której pogadamy chwilę o tej animacji, o której w poprzednim filmiku mówiłem, czyli Day and Night. Druga część to jest taka krótka lekcja filozofii i psychologii. Trzecia część, pewne zadanie. Kochani, przede wszystkim mega się cieszę, że tak pozytywnie zareagowaliście na Day and Night. Uważam, że to jest animacja naprawdę doskonała. Ona nas uczy tak wielu rzeczy. Ona, myślę, pokazuje po pierwsze to, że wszystko w życiu jest ze sobą splecione. Dzień nie mógłby istnieć bez nocy i noc bez dnia. Przecież, tak jak mówiłem właśnie wczoraj, a propos radości i smutku, to są dwie bardzo ważne emocje. I nie, my, nie moglibyśmy jakby funkcjonować tylko i wyłącznie w ten sposób, że aha, jesteśmy radośni i to tyle. Pozostałe emocje są nam również bardzo potrzebne. I w życiu wszystko się przeplata. Myślę, że to jest taka pierwsza mega nauka, którą możemy z tego filmu wyciągnąć. Druga pokazuje nam coś, co dotyczy naszych relacji. My się często boimy. Boimy się tego, kto jest inny. Boimy się tego, kto w jakiś sposób może nawet ma coś lepszego ode mnie. W naszym live'ie z Karolem Wilczyńskim <clears throat> mówiliśmy także o animacji Drżące trąby. Ten problem jest tam również świetnie pokazany, więc myślę, że warto do tego wrócić. I ta animacja Day and Night doskonale pokazuje, że jeżeli my się otworzymy na kogoś innego, to możemy zobaczyć wielkie bogactwo w nim. Możemy zobaczyć w końcu tak naprawdę wielkie bogactwo w sobie samych i zrozumieć, poczuć, że jakby jesteśmy w tym razem. Że niekoniecznie ty jesteś lepszy, albo na przykład ja jestem lepszy. My jesteśmy po prostu dobrzy. Każdy w jakimś swoim obszarze. Często w szkole jest takie wrażenie, że jeżeli na przykład, nie wiem, jesteś dobry z matmy czy z języka polskiego, to, to w ogóle super. A dużo mniej super jest, jeżeli jesteś dobry na przykład, nie wiem, w zakresie działań artystycznych.
Ale to nieprawda. Wszyscy mamy supermoce, każdy ma inne. I tak naprawdę nie jest istotne to, czy mamy określone wyniki z jakiegoś przedmiotu, powiedzmy. No fajnie jest mieć dobre wyniki, ale to jest rzecz wtórna w stosunku do tych supermocy, które mamy. I myślę sobie, że właśnie to nas prowadzi do punktu drugiego. Ten film doskonale pokazuje proces otwierania się na kogoś innego. Proces, który jest tak nam wszystkim bardzo potrzebny. Powiem szczerze, że tutaj warto przywołać coś z filozofii i coś z psychologii. A propos filozofii, był taki filozof, który nazywał się Emmanuel Levinas. I on mówił o tym, że kiedy my spotykamy innego i patrzymy na jego twarz, patrzymy mu w oczy, dokonuje się coś niesamowitego. Niejako ta twarz przed nami w cudzysłowie jaśnieje. Patrząc komuś w oczy, my czujemy jakby taki komunikat. Nie rób mi krzywdy. Nie rań mnie. Dlatego ja zawsze mówię, że bardzo ważne jest to, żebyśmy po prostu w różnych sytuacjach potrafili sobie patrzeć w oczy. Kiedy widzimy siebie jako piksele na przykład, to łatwo jest krzywdzić. A kiedy spojrzymy na kogoś tak naprawdę poza tymi pikselami, zobaczymy w nim człowieka, to często po prostu łamie się nam serce. Ja często nauczycielom to mówię. Uczeń, który się kiepsko uczy, popatrz mu w oczy, dostrzeż jego dramat. Dostrzeż lęki, niepokoje, ale też marzenia, które tam są. Zmieńcie postawę. I właśnie to mówi nam psychologia społeczna. Jest taki motyw jak efekt kabiny pilota. Zaobserwowano, że jeżeli piloci myśliwców po prostu spuszczają bomby, często robią to mechanicznie, ale kiedy się im pokaże cierpienie ludzi, które jest spowodowane tymi atakami, oni często już nie są w stanie. Czyli mówiąc krótko, reakcją, może nie tyle nawet reakcją, co sposobem jeszcze inaczej, antidotum na znieczulicę, na brak relacji jest de facto po prostu patrzenie ludziom w oczy, wchodzenie w ich rolę, wchodzenie w ich buty, wyobrażenie sobie tego, jak czują świat. To jest istota edukacji i to jest potrzebne naszemu światu. I w końcu zatem trzecie zadanie. Mam taki pomysł, ponieważ uważam, że świat to jest jedna wielka ulica pokątna i tak naprawdę wokół nas, w naszych domach jest mnóstwo fantastycznych rzeczy. Ja często uczniom mówię na przykład, słuchajcie, zróbcie coś wow z czegokolwiek, tak? To mogą być przedmioty takie zwykłe, to może być plastelina, klocki Lego, rysunki i tak dalej, to może być coś cyfrowego. Zróbcie coś wow. I ja was proszę o to. Zróbcie ze swoimi dzieciakami coś takiego, co nazwałbym manifestem empatii. Albo jak niektórzy <laughs> e, lubią ten hashtag make empathy great again.
Podziękujmy w ten sposób za pomocą czegoś twórczego, z klocków Lego, z plasteliny, rysunku, ludziom, dzięki którym my w tej chwili wszyscy dajemy radę. W ten sposób możemy wejść głębiej w to, czego oni tak naprawdę doświadczają. Wczuć się w ich sytuację i w to, jak wiele dla nas robią. Często narzekamy na nich, często de facto nie myślimy o nich na co dzień, ale to dzięki nim funkcjonujemy. Teraz zwłaszcza. Dzięki komu? <laughs> Dzięki lekarzom, pielęgniarkom, całej służbie zdrowia, dzięki farmaceutom, dzięki ratownikom medycznym. Moja mama pracuje w przychodni i ja powiem szczerze, że to, co robi, przejmuje mnie niesamowitym wow. I myślę, że bliscy wielu z nas ratują nas wszystkich. Myślę, że za pomocą tego kreatywnego zadania możemy podziękować służbom, policji, wojsku, służbom oczyszczania, a także jestem przekonany ekspedientom, bo to dzięki nim możemy sobie w jakiś sposób no, po prostu uzupełniać zapasy. Myślę, że wszystkim, którzy są teraz z nami, wszystkim pomagaczom, wszystkim urzędnikom, po prostu podziękujmy. Zróbmy coś twórczego, zróbmy to z klocków Lego, zróbmy to z plasteliny, zróbmy to, narysujmy cokolwiek. Okej? I to będzie takie realizowanie empatii w praktyce. Hmm? To co? Gotowi na punkt trzeci? Dzięki temu w następnym odcinku pogadamy o empatii, ale co najważniejsze o wdzięczności. Swoje <clears throat> zdjęcia, swoich prac oczywiście, wysyłajcie na ekipa małpa hołownia dwadzieścia dwadzieścia kropka p l. A na stronie Szymona hołownia kropka p l możecie sobie bez problemu wejść w formularz i wpisywać wszelkie pomysły, jakie macie dotyczące tego, co możemy tutaj robić w czasie edukwarantanna. Ja się póki co żegnam. Życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia jutro. Dzięki.